Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie, prosto z G T A. Nowy tydzień, a co za tym razie idzie nowe sposoby na zarobek w tym tygodniu, a więc chciałbym wam przedstawić, co możecie sobie robić, żeby dobrze zarobić w tym tygodniu. Ten tydzień troszeczkę jest kalką tego, co rzeczywiście było w poprzednim tygodniu, jednakże jest parę takich dodatkowych szczegółów z kategorii, ale jest jeszcze to, ale mamy jeszcze to. Także zobaczcie, pierwsze co, no to zaczniemy sobie po prostu tutaj od tego, co możemy tutaj znaleźć, czyli online akcje i mamy premię razy trzy, która znajduje się tutaj na wyścigi. Te wyścigi są na, od akcji społeczności na premię razy trzy. Yy, no i tak, czy to znaczy, że warto jest sobie je zagrać? Nie, raczej, raczej żeby się tylko pobawić, o tak można powiedzieć. Raczej to nie jest sposób na zarobek, raczej żeby się pobawić. Kolejna sprawa, co tutaj mamy na premii, no to jest gonitwa. Jako tryb adwersarza, premia razy dwa. Gonitwie polega na tym, że mamy jeden taki samochód, który ma dojechać do celu, jedni, którzy mają ich zatrzymać i ochroniarze tego samochodu. Taki tryb, żeby się rzeczywiście pobawić. Ale to też raczej nie jest najlepszy sposób, żeby zarobić w tym tygodniu. Raczej to, to jest kategoria zabawa. Też kolejną rzeczą, którą jest w kategorii zabawa, znajdziemy w kategorii wyścigi i jak pojedziemy sobie trochę, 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 trochę bardzo do góry, to mamy coś takiego jak pościg, który jest na premii razy dwa. To też jest kategoria raczej zabawa. Chyba że chcecie sobie zrobić zadanie na samochód, gdzie trzeba zająć pierwsze miejsce trzy dni z rzędu, no to może to wam jakoś pomóc, żeby wybrać akurat konkretnie to, chociaż ja raczej bym preferował, jeżeli ktoś by chciał rzeczywiście robić to zadanie, poszedłbym na wyścigi, które się po prostu nazywają jako równoległe. Gdzieś nie musiałem już tutaj, o, na równoległe, gdyż zazwyczaj ja wygrywałem na tych równoległych, nie wiem jak to jest z tymi randomami, ale bardzo często udawało mi się zająć pierwsze miejsce. No i jedyne premie, jakie mają największy sens, jeżeli chodzi o ten tydzień, tyczą się tych rzeczy, które są, nie zgadniecie, też dla G T A Plusowiczów. Plusowicze mają to jeszcze na premii razy dwa, czyli jeżeli nie opłacasz abonamentu G T A Plus, posiadasz te premie na wysokości razy dwa. Jeżeli opłacasz, masz je na premię razy cztery. Są to aż trzy premie, więc możemy zacząć po kolei. Pierwszą premią tyczy się tego, co jest oto, czyli Stowarzyszenie Turystów Los Santos. To jest oczywiście tylko i wyłącznie na nowej generacji konsol oraz na wersji Enhanced na P C-cie. Też otrzymujemy tutaj e-maila z tym, co tam akurat się wylosowało. Akurat, że jest nawet noc, to nie będę w stanie móc tego zrobić, ale spróbuj, udam się tam i zobaczymy, co w takim razie wylosowało mi się za zwierzątka. No dobra, dotarłem w ogóle do tablicy, przy okazji jeszcze stoi sobie tutaj Park Ranger, którego też będzie się tyczyła jedna rzecz. To sobie dosyć zabawne jest, że ten pojazd został specjalnie dodany tylko na nową generację konsol, mimo że on jest od początku premiery, ale dobra. Premiery P w G T A, tak chcę powiedzieć, dokończyć sobie, nie? Więc tak, jakie mamy zadania? Mamy kota, mopsa oraz mewę. No to mops wiem mniej więcej gdzieś już muszę zrespić, ale to i tak jest od godziny tam jedenastej. Mewę bym szukał gdzieś w okolicach plaży, a kota nie mam absolutnie akurat pojęcia, gdzie bym mógł znaleźć. O ile kot, to mają na myśli, że kota, że kota, a nie kota, że jaguara. Czy tam wiecie, pumę, czy coś, coś w tym stylu. Ale ogólnie cały czas mamy noc, nie?
to ja nie będę w stanie móc tego znaleźć praktycznie. Ale co do tego tutaj pojazdu też właśnie chcę jedną rzecz też dokończyć, ponieważ tyczy się to, tutaj zobaczcie, jak sobie wejdziemy w internet, mamy coś takiego tutaj jak Warstocka oraz w Warstocku mamy tutaj właśnie tego Park Rangera. Jest tutaj, mamy z nim też odblokowaną po prostu dodatkową odzież, jeżeli kupimy go. Jeżeli ktoś go posiada, no to do siedemdziesięciu dwóch godzin otrzyma, ale już raczej to było też w poprzednim tygodniu, więc już otrzymał. To samo się też tyczy policji, tylko że w policji mamy akurat ten outfit, który ja posiadam na sobie. To jest on do zdobycia przez wyzwanie tygodnia, ale też można otrzymać jeszcze jeden outfit. Trzeba ukończyć wyzwania policyjne trzy. Jednakże do tego oczywiście zaraz przejdziemy. Pierwsze pytanie, zakończmy sobie tą tablicę. Jak w takim razie tą tablicę ogólnie zrobić? Gdzie znaleźć te zwierzęta i tak dalej? Słuchajcie, jeżeli chodzi o tą tablicę, też oczywiście utrzymujemy, jak już do niej tu podejdziemy, też dostajemy na telefon po prostu maila, jak widzicie, kod mops oraz mewa. Jeżeli nie, nie wiecie, gdzie to znaleźć, najprostszą rzeczą jest, abyście skorzystali sobie z mapki, która jest pod opisem tego filmu, a jak już zeszliście w dół, to możecie zostawić oczywiście suba, łapę w górę i komentarz, wtedy promujecie sobie ten film dalej. I więcej osób może się dowiedzieć, jak zarobić sobie hajs w tym tygodniu. Jeszcze jeżeli jesteś jeszcze na telefonie, to jeżeli klikniesz łapę w górę, masz jeszcze coś takiego jak podbij film. Trzy razy w ciągu tygodnia można podbić jakiś film, potem ta usługa jest płatna. I dobrze w takim razie, więc jak wejdziesz na mapkę sobie G T A P U, tam będziesz mógł sobie zaznaczyć te wszystkie zwierzęta. Oczywiście ta cała tablica jest tylko na wersji rozszerzonej, nie masz tego na podstawowej wersji Legacy, tak samo na P S cztery oraz Xbox One. To jest tylko na nowej wersji. Nawet jeżeli masz, nie wiem, P S pięć i grasz na starszej wersji, to tego dalej nie masz. Musisz mieć nową wersję gry. Dobra, sprawdziłem sobie w ogóle i kod na przykład mogę sobie znaleźć gdzieś mniej więcej tutaj. Godzinowo się zgadza, więc pojedziemy, poszukamy sobie kota. To jest oczywiście aktywność, którą możecie robić sobie codziennie. Ona je, ona się odnawia tam chyba koło godziny siódmej, ósmej rano, ale to jest aktywność, którą można robić codziennie. No i dla przypomnienia to jest na premii razy dwa. Kiedy masz G T A Plusa, masz to na premii razy cztery, czyli masz codzienną aktywność, na której możesz sobie dużo, dużo zarobić. Proszę, mamy tu, mamy tu kota, jak widzimy sobie siedzi. I wysyłamy zdjęcie. Dobra, mops. Mopsa to ja pamiętam, że idzie znaleźć sobie na tym tutaj okręgu. Jest chyba gdzieś pomiędzy tymi tutaj wszystkimi. Proszę, zobaczcie. Mamy mopsa. No i została tylko i wyłącznie mewa. Mewa, z tego co zobaczyłem, najczęściej może respić się tutaj na przykład. Więc w zasadzie teraz stąd jak jestem, no to nie pozostało mi nic innego niż po prostu tutaj jechać i szukać po końcach gdzieś tej drogi, bo tutaj jest bardzo pełno tych punktów spawnu, jeżeli chodzi o te mewy. Nawet tutaj są. Może mi jeszcze zaliczy zdjęcie.
O, zaliczyło. I proszę, wszystkie zwierzęta sfotografowane, za to dostałem sobie dwieście tysięcy łącznie. Ale ty na G T A Plusie możesz dostać aż czterysta tysięcy za tą aktywność. Także w ogóle ty tam, jeżeli opłacasz tego G T A Plusa, to, to według mnie to jest taka aktywność, którą warto jest sobie zrobić. Zwłaszcza, że z tą mapą jest dosyć łatwo znaleźć te zwierzęta, no chyba że nie wiem, wylosuje się naprawdę coś, co jest bardzo ciężkie do znalezienia. Dobra, a więc kolejną rzeczą, którą chciałbym tobie pokazać, jest oczywiście to wyzwanie tygodnia, czyli wyzwania policyjne. To też jest na premię razy cztery, kiedy masz G T A Plusa, ale kiedy nie masz, jest to premia razy dwa, więc jak uzyskać do tego dostęp? Żeby uzyskać dostęp do tych misji, potrzebujesz sobie kupić którykolwiek z tych radiowozów. Nieważne, czy to będzie motor, czy to będzie to jak ja jadę teraz Conquetę D dziesięć, nie ma to znaczenia, tylko Park Ranger się w to nie wlicza. Nie ma znaczenia, czy to jest oznakowany cruiser, musisz posiadać radiowóz, tak jak ja teraz. Posiadam radiowóz, mam dostęp do tych misji raz na jakiś czas, Vincent sam się odzywa na słuchawce i mówi: siema, jest jakaś sprawa, podjedziesz, pomożesz, no i wtedy mamy chwilę, żeby podjąć decyzję. Jeżeli nie podejmiemy, on taki mówi zawiedzionym głosem, dobra, sprawa odwołana, czy coś takiego, nie? Żeby to zrobić, na P C to się klika literkę B i potem, żeby potwierdzić, klikamy sobie E. Lokalizacje tego mogą być różne, nie? Możemy jechać dziesięć kilometrów, możemy jechać krótko, tak jak teraz. Dodatkowo, jeżeli chodzi o te misje policyjne, to też chcę tutaj oczywiście powiedzieć, bo to też może nie być do końca oczywiste. Nie musi, w ogóle nie musimy korzystać potem z radiowozu. Możemy sobie, tylko, my tylko rozpoczynamy misję z radiowozu, ale potem możemy sobie wsiąść normalnie do opresora i polecieć do tego miejsca na opresorze. Także no na przykład takie zlecenie naprawdę szybko idzie sobie zrobić, jeżeli mamy oczywiście fajny punkt wylosowany. Jednakże kiedy wylosuje się beznadziejny punkt, też na to jest oczywiście rada, czyli po prostu będziemy wtedy sobie zmieniać sesję. Może to się pojawi, no to wam to przy okazji właśnie pokażę. A, tam gdzieś u góry jest. Dobra, to później tam do góry pójdziemy, bo i tak musimy tutaj bomby rozbroić. No i kiedy skończyliśmy zadanie, no to opuszczamy sobie teren. No i teraz jeżeli chodzi sobie o cooldown, jaki wynosi cooldown pomiędzy tymi zleceniami policyjnymi? Otóż jest on dosyć krótki, abym to mógł powiedzieć, bo wynosi on równo minutę. Kiedyś to było pięć minut, teraz to jest tylko i wyłącznie minuta. Ja dostałem za to pięćdziesiąt tysięcy, ponieważ nie mam G T A Plusa. Jednakże ty, gdybyś miał G T A Plusa, mógłbyś dostać nawet, uwaga, sto tysięcy za to zlecenie. Ile mi to zajęło? cztery minuty może, nawet może mniej to zlecenie zrobiłem. Może w trzy. Akurat taki spam był. Ale no naprawdę idzie na tych zleceniach sobie dużo zarobić. I to ja nawet bym się zastanawiał w pewnym momencie, czy to jest już lepsze od Cayo Perico. I to tak szczerze trzeba powiedzieć, czy to jest już lepsze od Cayo Perico w tym momencie? No trzeba dużo niby wydać na radiowóz. To jest ten jeden jakby fakt i co to trzeba też powiedzieć. To taka jest taka ciągła, powiedzmy, że robota na tych zleceniach. Dobra, mamy następną misję i zobaczcie, wylosowało się daleko. Mamy Glipsid, to jest, wy tutaj zaraz usłyszycie, że powie, że to jest Takowan. No, ale to jest bardzo daleko. Tak daleko nie ma sensu, żeby jechać, więc wtedy klikamy sobie nowa sesja dla zaproszonych. Tym samym e, resetujemy sobie misję i potencjalnie dajemy randomowej lokalizacji, żeby wyszło coś nowego. Zwłaszcza, że tak jak już mówię na początku, Cooldown wynosi tylko i wyłącznie minutę, więc nawet tego nie odczujemy dosłownie, że... Bo zanim tam dotrę do tego radiowozu, pewno minie nawet te pół, pół minuty może nawet minąć z loadingami. Oczywiście to się już tyczy od załadowania sesji, nie wejście na sesję, więc mówię, może nawet pół minuty minęło, może z dwadzieścia sekund. Oczywiście wsiadać od razu nie mogę, nie? Dobra, mamy kolejne zlecenie jakieś i jak widzimy, kilometr osiemset. No i dobrze. Kolejne w takim razie zlecenie zrobione. Wychodzimy z salonu gier. Nikt mi nie powie, że to nie salon gier, bo to salon gier. Trochę ucięty, ale dalej. I do Vincenta. Kolejne wezwanie w takim razie zrobione, jeszcze tylko jedno i zadanie tygodnia będzie wykonane. Przy okazji tu się dziupla zrespiła, to można sobie dziuplę ogarnąć. A z tego co ja chyba pamiętam, to musiałbym sprzedać właśnie sobie rzeczy, bo nie ma nic na premii. Bym sobie opróżnił właśnie biznesy swoje. Ale to sobie zrobię w, w swoim czasie, nie teraz. Ale to jest na przykład co możemy ogarnąć w oczekiwaniu sobie na kolejne zlecenie. Na przykład dziupla wam się zrespi, nie wiem, skrytka Geralta. O, poszukać, zrobić. O, nawet mi zaliczyło już wyzwania policyjne. Myślałem, że jeszcze jedno będzie trzeba zrobić. No to dobra, skoro w takim razie mi to zaliczyło, chociaż wydawało mi się, że nie robiłem nic, a kto tam wie. No mam pełne, bo dało mi hajs po prostu. No to możemy przejść w takim razie do trzeciej rzeczy, która jest w tym tygodniu i tak samo dla nas, którzy nie płacą, premia razy dwa, dla tych, którzy zapłacili, premia razy trzy, razy cztery. Ty masz G T A Plusa, masz lepszą premię. Jednakże tym razem to się tyczy biznesu. I jeżeli chodzi o biznes, no, no to tutaj już możesz liczyć na jakąś jakiś rzeczywiście sensowny zarobek, bo mówimy tutaj o premii razy cztery, nawet na biznes, co samo sobie już jest raczej takie, łożysz ty kurde, ale dużo, nie? Do biura kaucyjnego. Tych też klikniemy, niechaj idą. Wszystko jest tutaj na tym komputerze, tak naprawdę. Sobie siadamy. To miało być cudzysłów policyjne D L C z łapaniem przestępców. Jak widzicie, to są nagrody za każdego tutaj oto ziomeczka. Ten oczywiście czerwony jest najważniejszy. Mamy dwieście sześćdziesiąt tysięcy. Jeszcze wyobraźcie sobie, kiedy macie G T A Plusa, to kiedy macie premię jeszcze razy dwa, to to tutaj jest, to za tego ziomeczka możecie dostać pięćset dwadzieścia tysięcy. pięćset dwadzieścia tysięcy za jedno zadanie, które zajmie wam w porywach pięć minut. To prawda, fakt, on jest tylko raz dziennie, co trzeba też oczywiście podkreślić, tak zwany czerwony cel. On jest tylko i wyłącznie raz dziennie, więc dużo, dużo tych celi nie będzie, no tylko siedem, ale to i tak nie zmienia faktu, że bardzo dużo idzie zarobić. Na tych tutaj ziomkach, których też szybko się robi, to jest po sto czterdzieści tysięcy. sto czterdzieści tysięcy to jest mniej więcej tyle, ile by jesteście w stanie zrobić sobie w warsztacie za jedno zlecenie, jeżeli które nie jest bankiem rezerw. To jest mniej więcej gdzieś taka kwota. Jeżeli macie oczywiście G T A Plusa, bez G T A Plusa to jest taka, o, taka kwota, nie? Nie, no mogę na przykład kliknąć tą, bo kojarzę, że ona może być rzeczywiście gdzieś blisko. Ale niestety Janet musi oczywiście opowiedzieć o każdym celu. No i tak samo, nie? Je-, jeżeli chodzi o te zlecenia, to niebieskie cele są rozgrywane na sesji, czyli możemy korzystać sobie z opresora M K dwa, żeby się nawet tam dostać. Czerwone cele są na akcji, że tak to można by powiedzieć, to tam tylko są konkretne pojazdy, ale jak mówię ci, no to to jest taka misja, która zazwyczaj nie trwa więcej niż dziesięć minut. Jednakże co do tego, ile idzie zarobić na tym biznesie w godzinę, to sobie oczywiście przejrzymy się w następnym odcinku. Tutaj jest tak ogólnie rzecz biorąc opowiedziane, ile możesz rzeczywiście zarobić, jak zarobić. No i dobra, jak przystało na policjanta, trzeba jej tutaj oczywiście zrobić zamieszanie. No i dobra, jak już cel sobie wyszedł, Musimy ją zabezpieczyć. Walnąć jej z paralizatora na przykład i ją zabieramy. Ja tam jak właśnie to miało być właśnie D L C jako tak zwane właśnie to policyjne, o, że będziemy zbierać przestępców czy coś, że tak mniej więcej sobie ludzie tłumaczyli jednak, że samo to właśnie bail enforcement to bardziej znaczy coś takiego, że bo w Stanach Zjednoczonych jest coś takiego, że jeżeli czeka na kogoś proces, to można dla kogoś wstawić kaucję i ta osoba jest sobie na wolności zamiast żyć w więzieniu przez ten czas, oczekując na proces. Chociaż to zawsze zależy od y, jakie przestępstwo zostało rzeczywiście wymierzone. Ta dana osoba rzeczywiście zrobiła. No i my w zasadzie jesteśmy osobami, które doprowadzają takie osoby na proces, bo z jakiegoś powodu nie chciały się wstawić. No i dobra, jeżeli też chodzi o zapłatę w tym biznesie, to głównie ona zależy od tego, jak tutaj widzieliście, siedziało sobie dwójka takich naszych agentów i oni głównie gwarantują to, że właśnie szybciej ten cel, za niego dostaniemy zapłatę, bo bez tych agentów trochę dłużej to trwa. Nie pamiętam czasowo ile, ale z tymi agentami to chyba pięć minut ona tutaj będzie siedzieć. Dane łowy, dane łowy. Zabezpiecz lub wyeliminuj pięćdziesiąt celów łowcy nagród. No dobra, to jest w każdym razie tyle, jeżeli chodzi sobie ten tydzień, jeżeli chodzi o zarobek. Także to byłoby na tyle, no i do następnego, cześć.